No akurat jedzie pociąg, tak, może na tle jadącego pociągu. Ja wam powiem tak, mnie nikt nie prowadzi, żaden kapłan, żaden ksiądz, żaden świecki teolog i żaden inny świecki. Ja, jeśli publikuję na swoim tak zwanym infokanale tutaj, to publikuję treści uważam, że bardzo ważnymi rzeczami, sprawami, słowami, przede wszystkim słowami. A tu są słowa z katechizmu księdza Spirago. Ja należę do kościoła nauczanego, a kapłani nauczają. I to jest katechizm wiary katolickiej napisany sprzed Soboru Watykańskiego II, czyli jeszcze sprzed narzuconej religii modernistycznej na cały świat katolicki, tak zwanej katolickiej. Także słuchajcie, już Wam mówiłam, a gdzie przysięga antymodernistyczna świętego Piusa X i tych wszystkich nauczających świeckich i tych wszystkich kapłanów? Gdzie to jest? A wiecie, że jak odsłuchiwałam słuchowisko audiobook o księdzu Jana Maria Vianneyu, to już końcówka XIX wieku, to było tam, że XIX wiek, że wierni rozpoznawali się po księżach, kapłanach. Ten, który przyjął konstytucję duchowieństwa cywilnego, wolność, równość, braterstwo, to tamci wtedy już tacy wierni, zwykli katolicy po wsiach mieszkających już rozpoznawali, że to nie może być ksiądz prawdziwy. Rozumiecie? Bo już wiedzieli, że przyjął z rewolucji Bonapartego coś bardzo złego. Zrozumcie to. A ten, który nie przyjął, był prawdziwym księdzem, ale był ostracyzmowany i prześladowany. Zobaczcie, teraz jeszcze tak o obecnych. A teraz, jak nie ma ksiądz przysięgi antymodernistycznej na sobie, to jaki to jest ksiądz? No widzicie? Widzicie, co się dzieje? Ale do czego dojdę? Może będą dwie części, bo nie zdążę na jednej. Tu z wybuchem wielkich prześladowań. Zobaczcie, jakie były prześladowania. Tak, tutaj napisane jest, że najróżniejsze męki krzyżowano, ścinano, kamienowano, rzucano lwom na pożarcie, pieczono na rozpalonych rożnach, topiono w wodzie, obdzierano żywcem ze skóry, strącono ze skał, palono na stosach, zakopywano w ziemię. Ale chrześcijanie też ochoczo szli na śmierć bez najmniejszego lęku. Widzicie? A teraz byście szli ochoczo na śmierć? W portki byście szybciej robili, niż ochoczo na śmierć szli. Tak umiłowaliście żmije i swoje własne życie. Wygodne. Domek, kotek, piesek, wypady samolotem na wyspy Bahamas, to mówiłam. No słuchajcie, może ten short wystarczy, tu przeczytajcie, będzie druga część.